Ósma. Jezus spotyka płaczące niewiasty. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Lament niewiast powodowany był dramatycznym losem skazańca. Przed nim był jeszcze szczyt Golgoty, a na nim śmierć. Nagle role się odwracają. Skazaniec jak gdyby wznosi się ponad dramatyzm swojej sytuacji i zwraca uwagę na duchowe nieszczęście płaczących niewiast i ich bliskich. Bywają różne trudne sytuacje w życiu, ale nie mogą nam one przysłonić tego, co najważniejsze, co jest najpiękniejsze, za co tak naprawdę warto życie dać. Błogosławiony Jan Paweł drugi w ostatnich latach pontyfikatu dźwigał potężny krzyż choroby. Wielu mu współczuło, wielu lamentując nad nim doradzało, by zrezygnował z krzyża odpowiedzialności za Kościół, bo to ponad ludzkie siły. Ale on nigdy nie koncentrował się na swoim krzyżu fizycznym. Dla niego jedynym prawdziwym problemem pozostawało zbawienie każdego człowieka. W testamencie zapisał: pragnę raz jeszcze całkowicie zdać się na wolę Pana. On sam zdecyduje, kiedy i jak mam zakończyć moje ziemskie życie i pasterzowanie. Dlatego do końca sam zbolały na ciele, pochylał się i dodawał otuchy zbolałym duchowo.
W liście apostolskim o chrześcijańskim sensie ludzkiego cierpienia błogosławiony Jan Paweł drugi napisał: Człowiek ginie, gdy traci życie wieczne. Przeciwieństwem zbawienia nie jest więc samo tylko doczesne cierpienie, jakiekolwiek, ale cierpienie ostateczne, utrata życia wiecznego, odrzucenie od Boga, potępienie. Syn jednorodzony został dany ludzkości, aby ochronić człowieka przede wszystkim od tego ostatecznego zła i ostatecznego cierpienia.
Co jest dla mnie najważniejsze, za co jestem gotowy życie oddać?
Czy święci są po to, ażeby zawstydzać? Tak, mogą być i po to. Czasem konieczny jest taki zbawczy wstyd, ażeby zobaczyć siebie w całej prawdzie. Zmiłuj się nad nami, Panie.